Jeszcze na samym początku tego filmu przypominam wam o konkursie na tysiąc fałdolców. Wszystko, co trzeba zrobić, aby wziąć udział, macie w ostatnim filmie na samym początku. Także jeżeli chcecie wziąć udział, to was tam zapraszam. A teraz lecimy do filmu. A i jeszcze taki challenge na samym początku, a najdokładniej czy uda wam się wbić pięćset łapek w górę w godzinę od wstawienia tego filmu. Naprawdę byłoby mi niezmiernie miło i zobaczymy, czy dacie radę. W dzisiejszym filmie będę udawał hakera w Fortnite i chociażby będziemy pokazywali jakieś błędy i tak dalej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca. W komentarzu możecie napisać, kogo mogę udawać w następnym filmie, czyli nie wiem, na przykład czy coś takiego i no to po prostu piszcie w komentarzach. No i jeżeli ten film wam się spodoba, to zostawcie tutaj łapkę w górę. Przypominam również o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej hexo trzydzieści dwa. Byłoby mi naprawdę miło, gdybyście go wpisali, a już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Halo?
Gdzie lec- Gdzie lecimy? Gdzie lecimy?
Yy, wiesz co ci powiem, mordo, lecimy tutaj. Tutaj lecimy.
Co?
Lecimy po, po to, żebym pokazał ci taki błąd, którym nikt nie wie.
Dobra.
I no, ogólnie no to pokażę ci dużo super rzeczy dzisiaj.
O kurde.
Sytuacja wygląda tak, że bierzemy opony i nie wiem, bierzemy jakąś furę i pokażę ci fajny błąd.
Okej.
No, no i git.
A w ogóle zauważyłam, że masz nick hacker.
Mm.
Co on oznacza?
Oznacza on, że jestem tak jakby hakerem w Fortnite.
O. A pokazać ci mój hak? Chodź tu, zamienił się w krówkę mumu.
<laughs> Okej. Okay. Dawaj, wsiadaj, wsiadaj do fury!
Leci. Czekaj. A.
<laughs> Wsiadaj!
Czekaj. To najpierw. Chodź tu. Bambiku.
A bo tutaj jest...
Jest! Jest!
Nie, czemu go...
Łatwo!
<laughs> Czemu go...
Daję mu komórę. Aaa! Zginął!
Czemu?
Jedź szybko!
Czemu?
<laughs>
To był Bambik Fortnite. Przecież Bambika Fortnite trzeba... Nie wiem, przygarnąć. Myśmy z nim se furą pojeździli. Yy, czy to auto nie może być szybsze? Dobra, sytuacja wygląda tak, że musisz stanąć sobie tutaj. Tutaj. Musisz tutaj rzucić oponę.
Ja podjadę moją...
I masz dwie teraz.
Co jest?
Teraz jeszcze raz też tu. I masz trzy. I na tym polega ten błąd, mniej więcej. Musisz stanąć
Co? Toż...
tutaj, tu, tutaj, o tu, tu. I tutaj rzucić wróg. I tutaj sobie też rzucę.
Ej, możemy tak zepsuć grę, żeby inni nie mogli grać w to.
No i na przykład masz czterysta za zmodyfikowanie pojazdu i możesz tak cały czas robić. No, możemy zepsuć grę. Na tym to polega.
Psujemy grę.
Kurde.
O, nie. To wskocz!
No dobra, już czekaj, czekaj, czekaj. Ska- skaczesz tu i rzucasz.
O.
Tylko musisz...
To tak.
Czekaj, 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 czekaj. Tak, tak jakoś. Czy tak wejdzie ci? Normalnie? Nie, tu ci nie wejdzie.
Może tak, o.
O, teraz i tu normalnie teraz będziesz mógł wejść. O, o, no widzisz? Możemy nawet to zniszczyć. Te opony i jeszcze raz sobie wymienić. I dostajesz kolejne ten, co zmodyfikowane nie pojazdy.
Dobra, popsujemy Fortnite. Zawsze o tym marzyłem.
Idę ci pomóc. Kurde, jak on kręci te nightisy.
Nie ma mamu do niczego.
Nie, antywirus! Antywirus mi mecz troluje. Dobra, zniszczyłem go. A ja, ja nie mam H P, nie mam H P.
I to.
Nie.
Chodź, bierz apteczkę.
Nie, ale co do strefy.
Jesteś nieśmieszny.
Dobra, wsiadaj. Przestań się pocić, tylko wsiadaj. No nice, nice, nice. Jeszcze jakiś ten N P C tu jest.
Szefem! Broń waluta jak chcesz.
Broniu Foluda. Hmm, czy ona jest jakaś O P? W tej grze. Nie! Zginę.
Zostaw go, Bambiku!
sto dwadzieścia. Nie, dostał sto dwadzieścia tutaj u mnie. Dobra, to teraz możemy zagrać takie szybkie jeden na jeden. Co na to?
No dobra. Ja założyłem mojego ulubionego skina.
Spoko, dobra, e, to tak. E, żeby nie było, że udaję hakera czy coś takiego, to pokażę ci jeszcze makro i pokażę ci takie, można by powiedzieć, że cheaty. Co, co ty na to? Jesteś za?
Nie jestem za, jak zawsze.
Dobra, ty gdzie jesteś? O, patrz, to na... A, gdzie, gdzie, gdzie ty jesteś?
No co gadamy?
Na początek ci pokażę makro.
Co? Co jest? Poczekaj.
Sorry, sorry, sorry.
Ja co jest?
Albo też może być na przykład, czekaj.
A masz makro na budowanie?
Nie, mam makro tylko na edycję, ale też jest całkiem niezłe, nie? No dobra, dobra.
Wezmę na moją dziewczynę.
<laughs> Dobra, dobra, dobra. To tak, możemy zagrać na pewno na Spaza Złotego. Kurde, ty jesteś spocona. Co jest? To gramy na Spaza Złotego i na to, na ten karabin. Na tego, na Skara.
Dobra.
Dobra, za dwieście! Mamy to.
Nie. Walnąłem trzy razy po dziewięćdziesiąt. Co? To jest? To jest? Nie wiem, co jest?
No chodź tu na Pikaksa. Kurde, jaki ty jesteś napocona! Dobra, mamy to, Pikaks.
Dostałeś za dziewięćset już. Już naprawdę zacząłem złe
No bo tak na poważnie to jest mapa, na której są cheaty, tak szczerze muszę ci powiedzieć, wiesz?
Co?
No.
Jak to? To nie odpaliłeś żadnego...
No patrz, stój, czekaj, patrz. Walnę ci raz ze skara, jedną pestkę. O.
Co? sto czterdzieści?
Muszę ci coś powiedzieć. I... Przez ten cały czas nie byłem hakerem i to jest tak, no taki prank, można powiedzieć.
Co?
No chyba się nie obrazisz, co nie? Tak, to, to makro, to wszystko, to, to taki prank. I...
Nawet te błąd z oponami?
No to jest normalnie ogólnodostępny błąd i wszystko.
Nie czytujesz fałdolców?
Także... Słucham?
Tak, nie czytujesz nawet fałdolców.
No niestety. <laughs> Tak, trosze, no troszeczkę słabo, no ale... No wiem. Przepraszam, no taki, można powiedzieć, prank, haha. Chyba się nie obrazisz, nie?
Kompletnie się na tobie zawiodłem, wiesz? Naprawdę. Oszukałeś mnie i tyle. Spadaj, hakerze.
A, no to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek.
Aha.
Przypominam, że jeżeli chcecie więcej, no to koniecznie zostawcie tutaj łapkę w górę i w komentarzu napiszcie, kogo mogę udawać w następnym filmie. Przypominam jeszcze o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a jeżeli obejrzałeś ten film do końca, to jest mi naprawdę miło i w komentarzu możesz napisać haker, a ja przypnę ci serduszko. I co, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!